Kyrie eleison.
dziewiętnastego lipca wspominamy świętego Symmacha, papieża. Symmach rządził kościołem jako papież w latach czterysta dziewięćdziesiąt osiem do pięćset czternaście. Były to wtedy stosunkowo długie rządy. Wybrany na następcę świętego Piotra został w dniu dwudziestego drugiego listopada czterysta dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie były to łatwe czasy. We Włoszech panował wówczas król wschodnich Gotów Teodoryk Wielki. Chociaż był on arianinem, dla katolików był tolerancyjny. W myśl wyznawanej zasady religii nie możemy narzucić, gdyż nie można nikogo zmuszać do tego, aby wierzył w to, w co nie chce wierzyć. W polityce jednak król był bezwzględny. Kiedy Teodorykowi narazili się senatorowie rzymscy Sestus i Probin, podejrzenie padło wtedy także na papieża, jakoby popierał spiskowców. Wtedy zaczęły się w Rzymie krwawe czystki, co musiało wywoływać tym większą nienawiść Rzymian. Król był pewien, że na czele spisku stoi właśnie papież. Nie śmiał wprawdzie podnieść na niego ręki, ale na każdym kroku utrudniał mu działalność. Papież natomiast modlił się za swojego prześladowcę. Kanonizacja świętego Symmacha, jak wielu innych jego poprzedników, odbyła się spontanicznie poprzez powszechny kult, oddawany mu od samych początków bez formalnej proklamacji. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty wybrałeś świętego Symmacha, aby przewodził całemu Kościołowi oraz budował go słowem i przykładem. Za jego wstawiennictwem strzeż i kieruj na drogę zbawienia wiecznego pasterzy Kościoła, razem z ludem im powierzonym. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.